A wokół pole i las, słońce się we dnie uśmiecha, a nocą tysiące gwiazd. No i potem jak braciszek umarł, ile miał lat? Cztery. Jak miał na imię? Januszek. Była pani przy tym, była. Takie cudne, gdzie jest taki drugi kraj. Tu przeżyjesz chwile cudne. W kuluarach nawet pan Bartoszewski przyznaje mi rację. To słowo kompromis, które często jest używane w takich debatach europejskich bardzo często oznacza przyjęcie tego, czego chcą Niemcy. Nie, nie potrafię tego nazwać. To, co się stało z Niemcami w czasie Hitlera, bo to wykracza poza jakiekolwiek ludzkie normy, które można by nazwać. Nie zostali Niemcy wyleczeni z tego prusactwa, z tego zaborczości. Że jak gdyby odży odżyło to z powrotem, to, ta zaborczość niemiecka. A dlaczego do tej chwili nie podpisano traktatu pokojowego Niemców z Polską? Jest obawa niemieckiej dominacji. Natomiast w Polsce my chcemy tej dominacji jeszcze więcej. Tego nie rozumiem. Cudne, tu przeżyjesz. you